Jeszcze w szóstym sezonie pojawiły się tajemnicze elementy na mapach kanionu i krańca świata, o których działaniu dowiedzieliśmy się od samej Horizon, która wyznaczyła nam zadania do wykonania. Mianowicie mieliśmy aktywować określone windy grawitacyjne rozłożone w różnych lokacjach. To była zapowiedź jednej z umiejętności pani Somers, która stała się ikoną sezonu siódmego. Ja jestem Misiecon i dzisiaj wraz z EA przyjrzymy się temu, co potrafi nowa legenda, która w walce sprytnie wykorzystuje prawa fizyki. Nie wrzuciłem tego poradnika specjalnie na początku sezonu, żeby zbić łatwe wyświetlenia, ale poczekałem, żeby zebrać najciekawsze triki i taktyki, jakie można wykorzystać do Horizon. Możesz za darmo docenić moją pracę, zostawiając kciuka w górę pod tym filmem i naprawdę wiele on dla mnie znaczy przez budowanie zasięgów. Dzięki wielkie. Zacznijmy od historii Horizon. Dr Mary Somers to astrofizyczka, która 100 lat temu została wyznaczona do badań i dzięki nim miała zażegnać kryzys energetyczny, jaki powstał na odludziach. Przeniosła swoją rodzinę do ośrodka badawczego w mieście Olimp i rozpoczęła pracę nad eksperymentami. Wraz ze swoją asystentką dr Wright odkryły pierwiastek, jakim był Brantium, który według niej miał być źródłem niewyczerpanej energii. Pozyskiwanie Brantium jest trudne, gdyż te znajduje się w okolicach czarnych dziur. Zatem wyruszyły w podróż, by zdobyć ten pierwiastek i udowodnić słuszność teorii niewyczerpanej energii. W trakcie trwania misji asystentka Wright zdradziła Horizon, wysyłając ją na orbitę czarnej dziury i ukradła Brantium. Somers postanowiła zmodyfikować swojego robota Newta, by uciec z niebezpieczeństwa. Mary wróciła, lecz dopiero po 87 latach, z racji gdyż czas płynął inaczej w miejscu, w którym przebywała. Potem dołączyła do Igrzysk Apex, by zdobyć pieniądze, które pomogą jej cofnąć się w czasie i odzyskać syna. Przejdźmy do omówienia umiejętności Horizon. Zdolność pasywna to kosmiczna wędrówka. Skafander, z którego korzysta Mary Somers, pozwala na lepszą kontrolę w powietrzu. Nie odnosimy spowolnienia przy upadku, a spadając mamy większe możliwości przemieszczania się. Umiejętnością taktyczną jest winda grawitacyjna. Po wyrzuceniu specjalnego urządzenia te generuje mały pionowy tunel antygrawitacyjny. Po wejściu w niego gracze i niektóre obiekty unoszą się do góry i są odpychani po jej opuszczeniu. Ultem jest czarna dziura. Jej dron o nazwie Newt jest w stanie wygenerować małą czarną dziurę, która przyciąga graczy i granaty. Przejdźmy do wskazówek, jak grać Horizon.
Science time. Oh, Yaldy.
Dzięki zdolności pasywnej możemy dość swobodnie unikać strzałów oddanych w naszym kierunku, gdy jesteśmy w powietrzu, z racji na zdolność jej skafandra. Zatem decydując się na grę Horizon, miejmy to z tyłu głowy, by przy podlotach z wykorzystaniem windy grawitacyjnej poruszać się tak, by przeciwnik miał problem z trafieniem nas.
Jeśli sytuacja na to pozwala, to spróbujmy uciekać ze skarp, by znaleźć elementy otoczenia, które pozwolą nam się ukryć i zregenerować, a następnie wrócić po krótkiej przerwie do walki. Umiejętność taktyczną możemy wykorzystać w wielu różnych scenariuszach. Od ciasnych miejsc, by odciąć wrogowi drogę, po otwarte płaszczyzny, by wzbić się do góry i dezorientować wroga. Winda grawitacyjna tworzy nowe drogi naszej drużynie, a jej czas odnawiania jest na tyle krótki, że powinniśmy ją rzucać, by przyspieszać na przykład lutowanie na początku meczu, by ktoś mógł pójść skrótem. To daje nam kolejne sekundy dodatkowej przewagi, dlatego pamiętajmy o tym. Warto jest stawiać windę przed drzwiami, by wróg nie mógł wejść do nas. Jest to jedna z najlepszych funkcji tej umiejętności, bo enemy musi poczekać do wyłączenia tunelu. Jeśli jesteśmy już w walce, to rzucajmy centralnie pod nogi adwersarza urządzenie, by go wyrzucić do góry, byśmy mieli go podanego na tacy. Winda przyda się również w tworzeniu zasadzki na jadący trident. Gdy pojazd wjedzie w tunel antygrawitacyjny, to zostaje wyrzucony do góry, a wtedy łatwiej jest zdjąć urządzenie. Newta rozstawiamy w ciasnych pomieszczeniach, gdy jesteśmy atakowani lub też gdy przygotowujemy się przed walką. Gdy wróg nas nie widzi, dobrze jest mu wysłać dziurę w prezencie, by ten miał mniej czasu na reakcję, a gdy jest w jej zasięgu działania, no to jest jeszcze dodatkowo spowolniony. Położony ult odstrasza wrogów i ci są mniej chętni do podejścia, dlatego nie bójmy się aktywować go w losowym momencie trwającej już bitwy. Poza wciąganiem wrogów możemy ulta wykorzystać jako tarczę lub straszaka. Jeśli jesteśmy na otwartej przestrzeni, to Newt przyda się jako dodatkowa osłona, która zasłoni nasze odkryte pozycje. Urządzenie może przeszkadzać w skutecznym trafieniu nas, jak i może odstraszać podejście do nas. W ten sposób wrzucajmy też drona na pozycję wroga, tam gdzie się ukrywają, by podjąć próby wciągnięcia ich. Newta możemy wysłać stosunkowo daleko, więc można w ten sposób podjąć się próby podejścia. Od razu po jego aktywowaniu rzućmy granaty w tym samym kierunku, by te zostały wciągnięte do urządzenia. Wtedy mamy zagwarantowaną dużą i skuteczną eksplozję zadającą wiele obrażeń naszemu celowi. Gdy przeciwnik znajduje się w ciasnym pomieszczeniu, możemy położyć drona za ścianą, przez którą zasięg czarnej dziury działa, a wtedy wróg nie może urządzenia zniszczyć i jednocześnie, o ile to możliwe, możemy wrzucić do środka granaty, by osłabić wroga. Dron ma 200 punktów zdrowia i trwa przez 12 sekund, dlatego po jego aktywowaniu starajmy się być tak agresywni, jak to tylko możliwe. Pylon Watson może dezaktywować działającego Newta, ale jednocześnie ten może wyłączyć portal Rave, gdy rzucimy w jedną bramę dronem. Gdy gramy Horizon, pamiętajmy, by mieć zawsze przynajmniej dwa granaty, by łatwiej było nam dojeżdżać wrogów. Gdy połączymy je wraz z Newtem, możemy wykorzystać w pełni potencjał Horizon. Najskuteczniejsze są fragowe i Arcstary, a granaty termitowe mogą odciąć drogę ucieczki od działania czarnej dziury. Wybuch Arcstara powoduje spowolnienie, więc spróbuj sobie to wyobrazić, jak porusza się w takiej kombinacji przeciwnik, gdy jeszcze dodatkowo jest spowolniony przez działanie czarnej dziury. Zatem miejmy kilka w plecaku granatów, żeby w pełni wykorzystać potencjał Horizon.
To by było na tyle w tym filmie. Jeśli masz jakieś ciekawe taktyki do gry Horizon, to napisz je koniecznie w komentarzu, bo na pewno nam się przydadzą, gdy będziemy grać panią Somers. Jeśli film się spodobał, to zostaw tego kciuka w górę wraz z subem i dzwonem, żeby nie przegapić nowych filmów. Zapraszam cię również na mojego Instagrama i Discorda, linki są w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie, wejdź na mój kanał, żeby zobaczyć więcej filmów z Apexa, no i czekaj na kolejne. Ja jestem Misiecon, teraz ładnie się z wami żegnam, zatem cześć i hejos.